Siemanko, witamy wszystkich serdecznie w kolejnym vlogu razem z Matim.
No, witam.
Jedziemy pryskać opryskiwaczem samojezdnym Sam 2500 litrów. W końcu się coś nowego pojawi, dawno mnie nie było, chyba od stycznia, lutego, od lutego. Ale powoli jakoś to się będzie kręciło. Jedziemy pryskać na bobik i na rzepak jary z dokarmieniem. I tak, taka krótka relacja, krótka, nie krótka, bo wiadomo, ja tak się jak zwykle rozgadam. Relacja na temat opryskiwacza. Opryskiwacz tak wygląda sobie w środku, na hydrostacie. O górę pokażę. Ogólnie opryskiwacz jest z 88 roku, albo 9, już dokładnie nie pamiętam. Ma przerobione 11-12 tysięcy godzin, bo my go kupiliśmy z przebiegiem 9, 8 z haczykiem. Także już obrócił się, także ma już tam z 11 chyba. My go kupiliśmy w 2014 roku chyba, jeśli dobrze pamiętam, jako powypadkowego. On leżał, nie wiem czy z lawety spadł, czy coś, leżał na prawym boku, miał lance połamane, wentylatory, nie wentylatory, to wszystko opowiem, jak jeszcze na polu wyjdziemy. To właśnie robiliśmy. Kupiliśmy go w sumie dosyć okazjonalnie, bo z transportem nas wyniósł 25 tysięcy około. Ale w sumie tak kupowaliśmy w ciemno, bo tak naprawdę był odpalony, ale lance były pozdejmowane, zbiorniki były pozdejmowane, znaczy zbiornik był, ale tamte małe zbiorniki były pozdejmowane. To się nie sprawdziło, czy pompy dobre, czy węże dobre, czy co. No ale w sumie za te pieniądze postanowił tata zaryzykować i go właśnie w tym 2014 roku wzięliśmy. I w 2014 roku go wzięliśmy, no i chyba go wzięliśmy jakoś w kwietniu, no i się zaczęła nierówna walka, że tak powiem. Wszystko doprowadzić do ładu, to instalację, pneumatykę, bo on wszystko ma sterowanie pneumatyczne, nie? Że sterowanie stąd idzie pneumatyka, idzie tam do rozdzielaczy i pneumatyka steruje. Doprowadzić to wszystko do ładu, tych węży, o Jezus Maria, z 10 tysięcy jak nie więcej. To wszystko, no uruchomić to wszystko to był nie lada wyczyn, bardzo długo przy tym siedzieliśmy. Począwszy od naprawdę bardzo ciężkiej rzeczy, czyli wyprostowanie, pospawanie, powzmacnianie porządnie tych lanc, wypoziomowanie w jakiś sposób, nowe tuleje na wieży, na lancach, nowe sworznie, nowe, to no naprawdę było tego dużo. Z 2-3 miesiące już chyba randepowaliśmy rzepak nim, także no ponad 2 miesiące tak naprawdę codziennego, prawie codziennego, wiadomo, jakieś opryski czy nawozy to się nie siedziało, ale no bardzo dużo było siedzenia przy nim.
Postanawialiśmy nie uruchamiać tego komputera oryginalnego, tylko od razu założyliśmy komputer Bravo 180S, 5 sekcji, zwykła podstawa, tylko oczywiście no ciecz do prędkości dobierana, czyli jak ustawiamy 200 litrów na hektar, to jest 200 kg na hektar, 200 litrów na hektar, nieważne ile jedziemy. Zakładam tu nam w sumie gościu, który się zajmuje takimi rzeczami, niedaleko nas mieszka tu w Starym Polu i po prostu robi takie rzeczy bardzo dobrze. Dobrał nam ten komputer, że będzie najprostszy, najbardziej odpowiedni jest w sumie prędkość, przepływ, ile litrów jest, ole nas wybije, i ile wydatek litrów, jaka powierzchnia, o dziura, jaka powierzchnia, jaki wydatek cieczy ogólnie. Tam ogólnie jest i pozostałość płynów, no nie mamy czujnika pozostałości płynów w zbiorniku, nie mamy po prostu czujnika w zbiorniku ile jest litrów. Czasem im by się przydał. No ale przeważnie na prędkości jeździmy. Ogólnie tu są sekcje mamy lanc, włączanie, wyłączanie, mamy ciśnienie ogólne na opryskiwaczu cieczy z pompy. Włączanie pompy mamy tutaj, do góry pociągamy, pompa jest cały czas włączona, rozkładanie, ale to powoli pokażę na polu. Jeśli chodzi o kierownicę, i ten mamy tutaj dwa wskaźniki, pół zielone, pół czerwone, obydwa są, jeden jest od filtra, jaka jest przepustowość filtra oleju na jeździe i filtra oleju na hydraulice. Jest jeden zbiornik do tego, ma około pojemność 250 litrów, ale jest jakby no zasilany no dwoma pompami i na każdym tym, czy któryś się przypcha czy coś, to będzie bliżej czerwonego pola, bądź też na czerwonym polu, nie? Także tak to wygląda. Oświetlenie, jakie założyliśmy do niego początkowo, to tył i przód był, tył był WSM. WSM-ki z tyłu mamy do dzisiaj, jedna się już przepaliła po tych 7 czy tam iluś latach użytkowania. Z przodu mamy listwę, dwa na boki, oświetlenie jest naprawdę perfekcyjne. Mam nadzieję, że w niedługim czasie uda się to jakoś nagrać, uściślić. Także nad oświetleniem też bardzo długo siedzieliśmy, bo naprawdę dobrać te LEDy, żeby nie były ani też za bardzo rozpraszające, ani też nie były punktowe, bo no to naprawdę w opryskiwaczu no to musi być widać. I mimo to, że mamy na kabinie z tyłu LEDy, wesemki, to widać, aha, widać każdą końcówkę w nocy bardzo dobrze. Ogólnie czemu wybór padł na Sama?
Ponieważ mamy bardzo duże, mamy bardzo ciężkie ukształtowanie terenu na polu. Mamy bardzo duże góry, skosy, nieskosy i po prostu na naszym rozstawie 1,87 m od środka do środka koła ciężko było kupić większy opryskiwacz typu Matrot, który by nie był wywrotny. Matrot najbardziej ma optymalny taki rozstaw 2, 2,20, 2,40 nawet. A tu naprawdę on relatywnie jest niski, ten opryskiwacz, a prześwit jak na taki mały opryskiwacz to ma naprawdę bardzo ładny, bo ma chyba 96-97 cm tam w najniższym punkcie. Ładnie ma zbiornik podwinięty, że tak naprawdę no jest mało rzeczy, o których można zahaczyć, żeby tam uszkodzić daną roślinę. Jeszcze mamy tu z przodu te błotniki zrobione, ale to wszystko pokażę na polu. Tak zbaczając tematu, mamy po prawej stronie wszystkie trzy pola po kolei są nasze. Tu mamy 40 hektarów pszenicy, ale no niestety nie pamiętam, jaka to była odmiana, bo tych odmian parę było. Mamy tu właśnie pszeniczkę. Dosyć ładnie to wygląda. Gdzieś próbuje się wpychać miotła mimo pryskania. Nie wiem, czy takie opryski, czy coś. Tu mamy rzepak. No rzepaku w tym roku mamy wyjątkowo mało, bo około 32 hektarów. Mieliśmy plagę ślimaków, które wszystko wyjadły, nic nie pomagało, żadne granulaty, żadne pryskanie, ani nic. Także no musieliśmy przesiewać, stąd u nas ten bobik i tutaj mamy taki w środku jary rzepak zasiany, nie wiem, czy będzie widać. Tutaj właśnie sialiśmy się z Matim nawóz saletry, bo tak mieliśmy taką resztkę i w sumie nie mieliśmy, no wysialiśmy tutaj po prostu, żeby już nie stała i w ogóle. No i dojeżdżamy do dzisiejszego naszego pola, czyli bobik. Bobik w jakich warunkach był siany, to naprawdę pięknie wygląda. Był siany Mzuri. Po Mzuri jeszcze było bronowanie, bo tu jest tak ciężka gleba, że no musiało być to bronowanie. No ale bobik bardzo ładnie wygląda. Zaraz to wszystko pokażemy. Tutaj mamy trzy wajchy. Nie wiem, czy będzie je dobrze widać. Mam nadzieję, że będzie. Mamy trzy wajchy. Teraz mamy jakby na szybkich biegach. Teraz mamy na polowe, ale szybkie. I jeszcze mamy teraz 4x4 włączone. To teraz mamy takie najwolniejsze biegi, ale napędy wszystkie są spięte, nie? Jeżdżę tak na tych napędach. Tutaj mamy gaz. Ustawiamy w jakiejś tam kolejności gaz, jaki chcemy. Ustawiamy i wtedy hydrostatem sterujemy, tylko nic więcej, nie? Ściszę może to radio. Tu mamy rozkładanie, podnoszenie. Czekajcie, może zdejmę kamerę. Mamy tak, podnoszenie. Ładnie się lance unoszą. Rozkładanie i tu jest tak. Lewa strona lanc, lewa strona opryskiwacza, prawa strona opryskiwacza. Żeby rozłożyć na przykład to jest największe, to obydwie do góry.
Ładnie się rozkładają, jak widać. Lewa, prawa troszeczkę szybciej się rozkłada, ponieważ dławik coś się zacina. I teraz po kolei, ale to już założę kamerę na głowę. Dobra, jesteśmy. Znowu musiałem kamerę na głowę wrzucić. Dalsze rozkładanie mamy tak. Te dwa do góry rozkładają się obydwie do góry. Obydwie strony. I ostatnie do góry mamy końcóweczki. On ogólnie miał 27 albo 30 metrów, musieliśmy pościągać. Mamy ogólnie lance na 21 metrów. Końcóweczki porozkładane, wszystko jest dobrze. O tyle jest fajne z tej strony, że po górach czy coś, no jest tak rozkładanie, tak no on się fajnie zwija. I no nie ma żadnych takich luzów na boki, to jest ogólnie fajne w tym opryskiwaczu. Zawsze można sobie zadrzeć jedną stronę, przykładowo jak mamy jakieś, nie wiem, no zadupia takie typowe, no parowe, nieparowe, to można sobie ładnie zadrzeć, żeby przypadkiem niechcąco nie zahaczyć o ziemię. Opuszczamy sobie ładnie na dół. O kurde, o, jedzie następny sprzęt.
Kędzior nadjeżdża.
Musimy zjechać. Jedzie TS-ik z opryskiwaczem, prezentowanym już w poprzednich vlogach. Ładnie wycofamy. TS-ik sobie pojedzie. I tyle. Także to mamy na tyle. Także tak jak mówiłem, włączanie pomp mamy tutaj. No i włączamy sekcję komputerowo po kolei od prawej strony do lewej. Włączanie i wyłączanie cieczy roboczej. Zawsze jak zjeżdżam z czegoś innego, to cofam do miedzy, o ile jest taka możliwość, i zawsze tam tak cyknę, żeby ze 20 ml dosłownie wyleciało końcówkami. Ładnie, o, już mi pika, że stoję w miejscu. Ruszamy. Także tak to wygląda. Obroty mamy wysokie ustawione jedyne. No jest mały mankament tego opryskiwacza, ma swoje lata i naprawdę na równe tereny jest naprawdę bardzo dobrym opryskiwaczem, bardzo się płynnie nim jedzie, bo on ogólnie jest na poduszkach, tak jak kiedyś stare ciężarówki na takich sztywnych poduszkach jest, ale jest na poduszkach, nim się naprawdę bardzo miękko jedzie. Ale tak jak mamy górki, pagórki, to i hydrostat nie daje rady, i silnik nie daje rady, bo tu jest silnik Deutscha sześciocylindrowy, <clears throat> to chyba 8 koni czy 109, naprawdę na równych terenach, tak jak tutaj mamy mniej więcej równo. Naprawdę opryskiwacz się zajebiście sprawuje, nie było z nim żadnych problemów. Problem się zaczyna właśnie, jak pojedziemy na jakieś nawet nieduże górki, nie? Wtedy się zaczyna naprawdę duży problem.
Trzeba kombinować, pełen gaz, on wtedy bardzo dużo pali. Ogólnie cały czas trzeba w sumie na pełnym gazie jeździć, ponieważ już te hydrostaty, hydromotory, to już to po prostu, no wybite, to już nie jest tak, jak powinno być. Ale czy warto inwestować w 32-letni sprzęt? No zastanowiłbym się. Ogólnie do opryskiwaczy no jesteśmy bardzo przywiązani, bo no tyle lat w sumie jest z nami. Rzepaki, nie rzepaki naprawdę <clears throat> najbardziej na plus wychodziło, bo mimo to nawet, że jak po rzepaku się randapował, czy coś on dotykał tych źbeł, tych strąków, to nawet ich zbytnio nie wymłócał, no dosłownie było z całego pola, no może ze wszystkich ścieżek z 10%. To co to jest? Tak jak widać, nawet ludzie wyższymi ciągnikami, czy osłony porobione, nie jest tak i tak mają tak poniszczone ścieżki, to aż leżą, a u nas tak naprawdę no po dwóch dniach się pojedzie na pole, to nie widać, że jest randapowane, nie? I w opryskiwaczu to jest naprawdę na bardzo duży plus. No i co tu więcej? No jest stary trupek, ale tak naprawdę no nie ma pieniędzy się na nowszy jakiś sprzęt. Trzeba najpierw wyjeździć stary, żeby zarobić na nowy. Trzeba dbać jak tylko można, żeby chodził, bo nieważne czy masz nowy sprzęt czy stary, jak nie dbasz, tak nie jeździsz. Tak w sumie ja to mówię. Co tam, no jakby nie patrzę aż tak na takie rzeczy, ale wiadomo, podstawy jakieś się robi, podstawy jakieś się wypełnia. Smarowanie, oleje, filtry starać się systematycznie robić. Ogólnie no bardzo fajny opryskiwacz na takie połacie, tak jak tutaj są. Jedziemy, na przykład mamy teraz 200 litrów minus 10%. Na 180 litrów mamy ustawione, to jedziemy te 9 na godzinę, 8,5, 9, 10. Szybciej nie jedziemy, bo to już jest naprawdę duże ciśnienie, wtedy nawet do 6 atmosfer, tu widać na zegarze. Więc nie ma co świrować. 5 minut to czy tam to naprawdę nikogo nie zbawi, a najważniejsze, żeby było dobrze opryskane, nie? Zaraz jeszcze dojadę gdzieś do górki czy coś, to wyjdę, tam opowiem jakby z wierzchu co nieco o nim. Dosłownie chwilkę, bo wiadomo, opryski czekają, ale i opowiedzieć, jak już się coś zaczęło mówić, to trzeba i skończyć, nie? Także sukienkę mamy, zmieścimy się. Jak kupiliśmy, to właśnie jeszcze ta szyba była wybita i dlatego tu jest taka fleksja.
Wstawiona, ma się szybę wstawić, ale to zawsze się pleksy kupowało, to nie ma czasu, to nie ma czasu, to nie ma czasu, tylko pleksy się wycinało i tyle. Drzwi mamy przesuwne normalnie, tak jak ten, dosyć wygodnie się do niego wchodzi, jak do samojezdnego. Schodki są tutaj przełącznikiem pneumatycznie składane. Teraz się rozłoży się, a teraz się złoży. No to nie rozłożyła się, ponieważ trzeba pchnąć. Ale ogólnie jak na 89 czy tam 8 rok, to naprawdę nie jeden nowy by się powstydził. Ogólnie posiada ogrzewanie, bo tu ogólnie jest schłodzony powietrzem, ale ogrzewanie jest jakby na olej. Jest tu chłodniczka, są przewody doprowadzane do podstawy filtra oleju. Jest jakby olej silnikowy również tłoczony tutaj, jest jakby zastosowane chłodniczkę oleju i normalnie ogrzewanie kabiny. Klimatyzację on ogólnie posiada, tylko niesprawną. On właśnie leżał z tej strony, z tej strony osuszacze, chłodniczki, sprężarki, to wszystko było połamane, powyginane. Nie było nawet sensu tego robić, no bo bardzo duże koszta tego, no w takim starym sprzęcie to naprawdę by się nie opłacało, nie? Zaraz dojedziemy do poprzeczniaka, to trochę właśnie i pokażę tego bobika, ten bobik z bliska i opryskiwacz tak, chociaż przelecę dookoła. Co jeszcze było, jak go kupiliśmy, to od razu była wstawiona nowa pompa. Nowa pompa, no, do cieczy, do pryskania. Mamy lekko sklina, czekajcie. Do pryskania pompa. Dobra, zatrzymamy się. Gaz, pompa w dół. I trochę opowiem o nim tak. Opryskiwacz się prezentuje tak, tam Mati sobie siedzi. Mamy, tak jak mówiłem, listwa z przodu jest dołożona. Czekajcie, zdejmę kamerę. Listwa z przodu jest dołożona. Tak jak tutaj widać, opryskiwacze, wszystko. I tak to wygląda. Tak jak mówię, on miał 27 metrów chyba. Oj, przepraszam, 27 metrów. I tutaj była końcówka na sprężynie, tu zatrzask był. I tutaj on tak się zawijał, to właśnie aż dotąd prawie sięgało. Tu jeszcze stara, stara oryginalna podpórka jest do tej dlen, no ale my zrobiliśmy na 21, tak jak mamy, nie? Końcówki są dysze trzyobrotowe.
Wszędzie, tak jak mówię, pozakładaliśmy LEDy. O, LEDy to faktycznie ani się jak porządne LEDy dać raz za porządne pieniądze, to się nie przepala. I to ładnie świeci, ładnie to wygląda. I tak to się prezentuje. Błotniki robiliśmy sami, specjalnie do rzepaku je robiliśmy. No tak jak się jechało kołami, to i tak się gniotło tą ścieżkę. Te rzepak, co naszedł jakby na ścieżkę, to ładnie sobie rozchyla ten błotnik i naprawdę nie ma zniszczeń. Koła ma założony rozmiar 60, czyli tutaj są założone kultury 16x9 R28, felga 60, gwiazda Pronara. Na zamówienie chyba robione były tutaj szpilki. Założony, bo on miał takie cieniutkie, chudziutkie, <coughs> przepraszam, i popękane, nie? Z tej strony się tak prezentuje. Tak się prezentuje z tej strony. Tak wygląda. Tutaj mamy cały wlot do wiatraka chłodzenia silnika i do filtra. Tam filtr jest u góry. Tutaj jest osłona, właśnie to wszystko było połamane, to wszystko spawaliśmy, prostowaliśmy, o tak jak tutaj widać, to wszystko połamane. Tutaj lance były spawane, tu był spaw, tu był spaw i widać już taki... Ta lanca już jest naciągnięta, bo czasem tak, o, rurka pęknie, tak jak tutaj widać, musiała dzisiaj albo wczoraj pęknąć. O, tutaj, ona jest, mimo to, tak jak tutaj wzmocnienie, mimo to ona jest jakoś w jakiś sposób naciągnięta, nie? No, siłowniki nie trzymają tyle razy, co były robione, a i tak to wszystko się poci. Tutaj mamy pompę tak umiejscowioną. Rozwadniacz, wszystko tam z tyłu jest. Jak lance są podniesione, to rozwadniacz wychodzi normalnie. Mamy gdzieś go na wysokości pasa. Wszystko wygodnie, płukanie, nie płukanie, wszystko jest porobione. Tutaj dodatkowy filtr wstępny jest zrobiony. Tak wygląda z tyłu. Tu mamy filtr główny, tu mamy krany do wszystkiego, nie robiliśmy ani do płukania baniek, ani nic nie robiliśmy na wciskanie, bo to jest naprawdę gówno. Zrobiliśmy perfidnie kran do wszystkiego i jedną ręką się trzyma, drugą się odkręca, ładnie płucze, wszystko jest, no bardzo pięknie to. Tu jest pompa od jazdy, a gorąca. No i mamy silnik, już tam nie będę do góry wchodził, a w sumie mogę wejść. Mamy tutaj silnik, osłona jest teraz zdjęta, bo go no sprawdzałem oleje, wszystko i tam czyściłem chłodniczkę, no i nie założyłem. Mamy wlot do zbiornika na ciecz, na wodę mamy i tutaj mamy całe sterowanie silnika, główny przepływomierz jest, tutaj mamy 5 sekcji.
I sterowanie, idzie główny kabel do komputera, z komputera bezpośrednio do akumulatora i tyle. Mamy wesemki założone. Z prawej strony się przepalił po iluś tam latach i jest teraz taki założony, to do tyłu taki. I naprawdę to świeci pięknie, nie? No i znowu się widzimy. Musiałem siąść, ładnie sekcję sobie powłączać. Ogólnie opryskiwaczem się bardzo fajnie jeździ. Oj, zapomniałem ogólnie pokazać zawieszenie jego, ale ogólnie jest na jakby podwójnej ramie i między tymi ramami jest guma. Taka z ciężarówki, taka poducha jakby, która no jakby no bardzo miękko się w sumie jeździ tym opryskiwaczem. Po drodze czy po polu. Także no to już nie będę się specjalnie zatrzymywał, tego pokazywał. Ma on zdalne poziomowanie lanc, ale jakby chyba tego nie używam, bo to tak dziwnie jakoś reaguje, nie reaguje, nie reaguje. Jak zacznie pójść, to przepoziomuje całkiem te lance i w ogóle tego nie używamy. Także ogólnie w kabinie jest dosyć cicho. Wyłączę radio, wyłączę wiatraki. Nie jest jakoś tam głośno, ja przecież normalnie cicho mówię. Także wiatraki wszystko działają, tylko właśnie tak jak mówię, ta klimatyzacja, no nie warto, bo no szkoda było pieniędzy, żeby wskrzeszać ją. Jedynie co głośniki już były, to radio sobie na Bluetooth dołożyłem, żeby jakoś tam umilić sobie tą pracę. I tak w sumie no oprócz tam tych LEDów, tej pompy nowej, tam ogólnie już wywalenie starego komputera, to opryskiwacz jest jak najbardziej w oryginale. Jedyne co to były jedna szpilka chyba na szóstym cylindrze, bo to są jakby oddzielne jakby głowice, nie? Do każdego cylindra. I była jedna szpilka pęknięta, to robiliśmy. I to chyba w sumie tylko na tyle, oprócz tam jakichś uszczelniaczy, węży na jeździe. No wiadomo, no opryskiwacz ma swoje lata, no to można było się spodziewać tego, że z czasem coś wyjdzie, nie? Opryskiwacz 10 lat starszy ode mnie prawie. Także co tu dużo gadać. Ale ogólnie tak jak tutaj góreczki, tutaj nie ma jakichś nie wiadomo jakich dużych górek, to sobie radzi, tylko tak jak mówię, jak pojedziemy na te naprawdę nasze tereny, gdzie są no piony, że tak powiem, i skosy takie, że masakra, to no nie nadaje się ten opryskiwacz. Znaczy nadaje się, ale to on tak spada z prędkości, tak dostaje po garach cały czas. No, że nie warto go męczyć, także na tamte pola staramy się nim nie jeździć, chociaż no jak nie trzeba, no to się jedzie, nie? Co tu dużo gadać, no. Jest jakaś awaria w innym opryskiwaczu czy coś, to przecież nie będzie pole czekało na jakieś zbawienie, tylko po prostu trzeba jechać i tyle. Także trochę o nim opowiedziałem, Mati pewnie coś tam wam zaraz dogra z dworu, jak to chodzi.
I co? Ode mnie to chyba było na tyle. Mam nadzieję, że tak jak już mówiłem wcześniej, że coś tam się zacznie częściej coś pojawiać. Chociaż wiadomo, jak to z tym czasem. Są sprawy ważne i ważniejsze, jest robota, to trzeba robić, a nie tam przyjemności, ale myślę, że coś tam powoli zacznie się dziać, że tak powiem.
Łapię kilka ujęć jego w pracy, bo jeszcze nie miałem takiej możliwości. To oczywiście oprócz tych słów, które powiedział, zawsze tą pracę można pokazać, jak ona tu przebiega, właśnie tym samym, jak on się prezentuje, nie tylko na zdjęciach, które też wykonam. Tak to by się właśnie prezentowało. Teraz już nie z kabiny, a z zewnątrz. Jak widzicie, bobik jest ładny, jest potencjał. Zobaczymy, jak to będzie dalej. W dzisiejszym dniu na tej działce pryskają wszystkie trzy zestawy, które właśnie znajdują się na tym gospodarstwie. Jak widzicie, takie fajne ujęcie sama. Akurat idę sobie w ścieżce. Ładnie to widać. Roboty jest full, dlatego z tymi vlogami tak jest jak jest. Że nie zawsze jest czas, albo nieraz ja nie mam czasu przyjechać, albo coś Filipowi wypadnie. Ale na pewno w miarę możliwości będzie się jakiś materiał pojawiał. Tak jak widzicie, nadjeżdża sobie, także muszę uciekać. I tak to się wszystko prezentuje. Krótka prezentacja, no może krótka, coś zostało powiedziane na temat tego sprzętu przez Filipa. I myślę, że coś jeszcze się z czasem pojawi, ale co, to nie będę zdradzał. Myślę, że będzie warto poczekać. Także na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym vlogu z tego gospodarstwa. Cześć.